Dzień dobry. To ja, zmachana matka małolatka. Witam Was dla odmiany z Debreczyna. I jakże żwawym krokiem, chociaż jest ponad 30 stopni, udaje się na baseny Aquaticum. Wielu z Was je chwali, więc wypada sprawdzić, czy są lepsze od Hajdúszoboszló. Jeżeli chodzi o parkowanie, ten parking, który widzicie za mną, 560 forintów za cały dzień. Jest bardzo blisko wejścia na baseny. Może nie przy samych basenach, bo tam już miejsca były zajęte, ale nie ma tragedii. Normalnie na parkomaty, więc dobrze jest mieć ze sobą drobne. Odległość od kempingu niecałe 30 km. No i za chwilę zobaczycie, jak to tutaj wygląda. Baseny są za tym rondem. Już co nieco widać. My już mamy bilety kupione, ale niestety zapomnieliśmy kilka rzeczy z samochodu, więc musiałam jeszcze przejść. Fajnie jest, bo obsługa mówi po angielsku, więc nawet jeżeli wasz język, tak jak mój, nie należy do perfekcyjnych, to jest zdecydowanie łatwiej się dogadać niż po węgiersku. I tak na przykład w kasie powiedziano nam, że nie możemy wyjść już z obiektu, ale poprosiłam, mówiąc, że zapomniałam ważnej rzeczy z samochodu i wypuścili mnie. Mam nadzieję, że mnie wpuszczą z powrotem. Zobaczymy. I tak jak wam mówiłam, zgodnie z tym, jak obiecały panie na obsłudze, bez problemu weszłam sobie drugi raz. Jedyne co, to musiałam oddać opaskę. Pani nie wypuściła, no i teraz mi ją z powrotem zwrócili, żebym już mogła sobie ją założyć na rękę. Jeżeli chodzi o koszt biletów, to bilet familijny dla dwóch osób dorosłych plus jednego dziecka to jest 11 900 forintów. Pozostały cennik postaram wam się zaraz tutaj wkleić, a za chwilę pokażę wam, jak to tutaj wygląda. Weszliśmy sobie na taras. Tak to wygląda z góry. Tam jest strefa dziecięca. To za chwilkę wam pokażę. A tutaj jest jacuzzi i ono ma szklane dno. Zaraz sobie tam wejdziemy. Jesteśmy na kolejnym basenie. To jest taka świetna atrakcja dla dzieci.
A z drugiej strony jest tor. Ten tor jest płatny, 1200 forintów od 8 roku życia i 20 minut na tym torze można spędzić. Także w ogóle bardzo przyjemna woda. Nie tak jak w Hajdúszoboszló. W Hajdúszoboszló te niebieskie baseny są strasznie zimne w tym roku. Tutaj się wchodzi bez problemu, jest bardzo przyjemnie, naprawdę. Pierwsze wrażenie jest bardzo pozytywne. Ta konstrukcja przeznaczona jest dla troszkę starszych dzieci. Gdzieś tu, misiu. Kuba! Co ty tu robisz? Fabian cię znalazł! Zobaczcie, to jest takie fajne wszystko. Kolorowe. Wiewióry. Baseniki dla małych dzieci. Ożaglowane. Widzicie, tam jeszcze jest basen z jakimiś bąblami małymi. Tu jest basen pływacki. I tam z boczku za słupkami do skakania też jest jeszcze jakiś basen. A my idziemy tam na te pontony. Teraz zobaczycie.
Nie wiem, czy dobrze idziemy, bo już minęliśmy te baseny.
Jesteśmy do końca i przy okazji znaleźliśmy basen kolejny z borowiną. Myśleliśmy, że jest tylko w jednym miejscu, się okazuje, że jest...
To ławeczki.
To musimy tędy chyba przejść, tak. Damy radę, tak?
Ostatnie baseny. Baseny termalne 36-38. Nie wiem, czy ktoś tu wchodzi. Znaczy siedzą ludzie, ale są bardzo gorące. Kryte żaglem. Gdzieniegdzie. Wchodzicie?
Wejdźcie tu nogami.
I co?
Wiem, jak się czuje udko w rosole.